Specjaliści z zakresu gospodarowania systemami wodnymi i kanalizacyjnymi, z zakresu ekologii i wykorzystywania alternatywnych źródeł energii spotkali się w Słupsku. Z okazji Światowego Dnia Wody Wodociągi Słupsk wspólnie z Pomorskim Forum Wodociągowym przygotowały konferencję poświęconą różnym aspektom związanym z wodą i ściekami. Pomorskie Forum Wodociągowe to stowarzyszenia zrzeszające przedsiębiorstwa wodociągowe z Pomorza i części Żuław oraz Warmii. Członkowie stowarzyszenia spotykają się na cyklicznych warsztatach, seminariach i konferencjach, właśnie takich jak ta w Słupsku.
Na takich spotkaniach wymieniamy swoją wiedzę, doświadczenie. Są to przeważnie spotkania merytoryczne, na które zapraszamy również naszych kontrahentów, firmy, z którymi współpracujemy w swoich przedsiębiorstwach i które nam pomagają przy realizacji naszych celów. Bardzo ważne jest to, że skupiamy również małe przedsiębiorstwa wodociągowo-kanalizacyjne. Duże przedsiębiorstwa poradzą sobie. Natomiast małe no, potrzebują takiej koleżeńskiej często pomocy, wsparcia, doradztwa. Stąd duża grupa przedsiębiorstw wodociągowo-kanalizacyjnych Pomorza skupiona jest w naszym stowarzyszeniu. Dziś gościmy, korzystamy z gościnności wodociągów słupskich, gościmy w Słupsku i, jest, i znajdujemy się w tej chwili w niezmiernie ciekawym obiekcie. I, i o tym, myślę, więcej powie prezes Wodociągów Słupskich, pan Andrzej Wójtowicz.
Rozmawiamy o ściekach, o wodzie, o zarządzaniu, wszystkim, czym się zajmujemy na co dzień jako branża wodociągowo-kanalizacyjna. Mówimy o energii, mówimy o kosztach, mówimy o dzisiejszym świecie, co się stało i, i jak się w tym wszystkim znaleźć. Także ważna, ważna rzecz, środowisko branży wodociągowo-kanalizacyjnej z całego województwa, nie tylko, bo ich są wśród nas też i koledzy z Warszawy, z Poznania czy z innych części Polski. Przyjechali tutaj, żeby po prostu w, w takiej rzeczywistości technicznej, którą na co dzień żyjemy, porozmawiać o, o inwestycjach też między innymi, które przeprowadziliśmy. Więc y, najważniejsza rzecz to jest taka wymiana doświadczeń, to, to jest ten cel, a, a ku temu jeszcze przyświeca też i ten, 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 ten czas, kiedy ma-, mieliśmy wczoraj Światowy Dzień Wody, no i gdzie widzimy, że ta woda i środowisko jest niezwykle istotne, a ostatnio też i bardzo mocno energia.
Specjaliści z pomorskich zakładów wodociągowych spotykają się systematycznie. Forum to doskonała okazja do wymiany doświadczeń, podzielenia się swoimi pomysłami z innymi lub też podpatrzenia ich rozwiązań.
Tak prawdę mówiąc, jakbyśmy się zastanowili, to my pomagamy wszystkim nam, czyli ludziom, gospodarce, pom-, Pomagamy im korzystać z tego środowiska, czyli wydobywamy dla nich jakieś pewne zasoby, udostępniamy je, a potem te zużyte zasoby zwracamy środowisku, ale w taki sposób, żeby one tym środowisku mogły zafunkcjonować, nie powodując jego degradacji. A więc pełnimy bardzo ważną rolę, taką często nie, nie, nieidentyfikowaną jako, jako branża wodociągowo-kanalizacyjna, bo zazwyczaj znają nas z tego, że wystawiamy fakturę za wodę, tak? Albo, albo jeszcze coś takiego. Tak prawdę mówiąc, mamy całkiem inne funkcje. I naprawdę coraz bardziej trudne, coraz bardziej poważne i coraz bardziej drogie. I dlatego, żeby to wszystko było do udźwignięcia, żeby to wszystko można było zaproponować w, w normalnych warunkach ekonomicznych, które też nie są stabilne, no to musimy mieć po prostu dobre kompetencje. I te kompetencje budujemy poprzez również takie wymiany doświadczeń.
Wodociągi Słupsk należą do jednych z najprężniejszych przedsiębiorstw wodociągowych w Polsce. Słupska spółka często wprowadza różnego rodzaju rozwiązania związane z gospodarowaniem wodą, ściekami, optymalizacją procesów oraz ekologicznymi rozwiązaniami. Słupszczanie często stawiani są za wzór, a ich rozwiązania wprowadzają przedsiębiorstwa z największych miast w kraju.
Myślę, że największą wartością słupskich wodociągów, z tego co obserwuję oczywiście, są ludzie. Począwszy od pana prezesa, poprzez kierowników działów, ja oczywiście nie wszystkich poznałam, ale tych, których poznałam, to są ludzie z ogromną pasją, z ogromnym zaangażowaniem, aż naprawdę miło słuchać. Są to ludzie w większości z ogromną wiedzą, z dużym wykształceniem. Ja zazdroszczę wodociągom słupskim takich pracowników.
Jesteśmy pierwsi w Polsce, którzy zainicjowali taki proces zarządzania ryzykiem w przedsiębiorstwie wodociągowym. Polega to na tym, że zastanawiamy się wcześniej, jest stworzony zespół, który zastanawia się, co się może wydarzyć na poszczególnym etapie systemu zaopatrzenia w wodę. Pojawiają się wszystkie zagrożenia, a potem zastanawiamy się, co robić, żeby każde zagrożenie, nad każdym zagrożeniem zapanować, żeby nie było ryzyka. I takie podejście jest jakby, na, przedsiębiorstwo wodociągowe wchodzi na wyższy stopień zarządzania. I z tego też jesteś, jesteśmy znani w Polsce i też tym chcemy się podzielić z naszymi kolegami z branży. I takie miasta jak Poznań, Kraków, Warszawa, czyli taka powiedzmy śmietanka, jeśli chodzi o największe przedsiębiorstwa wodociągowe w Polsce, też starają się wdrażać te plany i część z nich wzorowało się na naszych doświadczeniach. Plan bezpieczeństwa dostaw wody obejmuje cały zakres dostawy wody, od terenu zlewni aż po kranu odbiorców. My jako wodociągi dostarczamy wodę do budynków. Chcielibyśmy, takie plany mamy na dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty trzeci, żeby wejść we współpracę z zarządcami nieruchomości, żeby zrobić taką sobie pilotażową instalację, pilotażowy taki dokument bezpieczeństwa dostaw wody w budynku, żeby tam ocenić ryzyka, tam zastanowić się, co moglibyśmy robić, żeby nie dochodziło do skażenia. Bo dzisiaj bardzo często jest tak, że jest informacja o złej jakości wody, ludzie dzwonią do nas na dziewięć dziewięć cztery, ale u nas wszystko jest w porządku. Problem często jest po stronie instalacji wewnętrznych i na ten temat chcielibyśmy z zarządcami nieruchomości porozmawiać i oferujemy swoją pomoc.
To są filtry studzienne, które są zakopane na przykład w rejonie Słupska na głębokości pięćdziesięciu metrów. Budują one wyrobiska górnicze. Przez te filtry, przez, przez otwory tutaj, które są w środku, napływa woda do studni, która następnie dopływa do naszych kranów. Na Pomorzu zasoby wody mamy wystarczające. Wodociągi słupskie mają trzy ujęcia i są w stanie zapewnić odpowiednią ilość i jakość wody dla mieszkańców Słupska. Nie ma rzek podziemnych, nie ma żył wodnych. Proszę sobie wyobrazić plażę, piasek, tak? Jeżeli wykopiemy dołek, to w tym piasku, w porach, w wolnych przestrzeniach mamy wodę. I tak samo jest u nas w naszym rejonie pod ziemią. Jeżeli wywiercimy otwór hydrogeologiczny w piasku i w całej przestrzeni mamy w tych wolnych porach płynie woda.
My korzystamy z wody, która jest dosyć mocno odizolowana od powierzchni terenu. No, czas przesiąkania wody do warstwy wodonośnej to jest nawet kilkadziesiąt lat. Czyli to jest woda deszczowa, która spadła gdzieś na głowę naszym dziadkom i dopiero teraz ona gdzieś przefiltrowała do warstwy wodonośnej i ją czerpiemy do picia. Więc to jest pewien proces, który zachodzi w długim czasie.
Wodociągi Słupsk są obecnie w fazie przygotowania systemu ultrafiltracji. Zapewni to ogromne oszczędności.
Związek z, z tym ośrodkiem konkretnie z, w Słupsku jest taki, że wprowadziliśmy, właśnie wdrożyliśmy, zakończyliśmy wdrożenie systemu, nadrzędnego systemu sterowania MAX, który, którego zadaniem jest optymalizowanie procesu oczyszczania ścieków, a nade wszystko wprowadzenie znaczących oszczędności. Mówimy tutaj o oszczędności na poziomie dwudziestu procent zużycia energii elektrycznej, co w roku daje niemalże trzysta tysięcy złotych. Także zastosowanie takiego rozwiązania no, wprowadza, wprowadza konkretne oszczędności, zwłaszcza w tym czasie, w tej chwili, kiedy mówimy o energii, która jest no, niestety droga. Tak to, tak to wygląda. My jako firma od osiemnastu lat zajmująca się automatyką przemysłową, właśnie oczyszczalniami ścieków, stworzyliśmy rozwiązanie, które z powodzeniem w tej chwili stosujemy na takich obiektach, poprawiając jakość procesu oczyszczania ścieków, optymalizując ten proces i wyciągając z danego obiektu maksimum technologicznego, które się da, a przy okazji oszczędzając no, sporo, sporo środków. To, jak powiedziałem, ja bym to nazwał szeroko pojętą, szeroko pojętą optymalizacją. Tak? Rzecz w tym, żeby tak zarządzać tym procesem i tak dopasowywać potrzeby procesu do dostarczania, w stosunku do dostarczanej energii, aby właśnie tej energii zużywać jak mniej. To się da zrobić i my właśnie takie rozwiązanie przygotowaliśmy, zrobiliśmy, wdrożyliśmy. Mało, ono działa i jeszcze daje świetne efekty.
Ultrafiltracja jest to jedna z technik, która pozwala dość dobrze oczyszczać wodę. W przypadku tutaj wodociągów w przetargu, który wygraliśmy, tym odpadem są wody popłuczne. I za pomocą właśnie techniki ultrafiltracji chcemy tutaj Zgodnie z tym postępowaniem przetargowym odzyskać tą wodę. Tą wodę, to, tą wodę, która na dobę jest generowana w ilości około dwustu metrów sześciennych i to jest jak gdyby odpad. dziewięćdziesiąt pięć procent tej wody można oczyścić i zawrócić albo na początek układu technologicznego, albo wykorzystać do innych celów technologicznych. Inwestycja w Słupsku już się toczy od dwóch miesięcy, dlatego że jest to inwestycja realizowana w takim układzie zaprojektuj i wybuduj. Więc zakończyliśmy właśnie etap projektowy, uzyskaliśmy wszystkie możliwe akceptacje projektów wszelkich inwestora i właśnie przystąpiliśmy do montażu na hali produkcyjnej tej, tej inwestycji i ona ma się zakończyć w okolicach czerwca. Niebawem będziemy tą instalację dostarczać na obiekt w wodociągowy w Słupsku, będziemy ją montować, robić rozruchy.
To też jest taka nowatorska metoda, którą też wprowadzamy w, w, w Słupsku. Chyba jako pierwsze, tak mi się wydaje, przedsiębiorstwo będziemy proces ultrafiltracji stosować do oczyszczania wód popłucznych i ponownego ich wykorzystania w procesie. To będzie takie nowum, za miesiąc myślę, że będzie już instalacja na rozruchu, więc też jesteśmy ciekawi i, i niecierpliwie właśnie czekamy na dostawę urządzeń.